Ubisoft na skraju bankructwa. Ostatnie tytuły i poprawność polityczna dobiły firmę. Co ty gadasz? A ja słyszałem, że gracze dobili firmę, że to gracze są źli. Ubisoft, niegdyś uznawany za jednego z gigantów branży gier, znajduje się obecnie w krytycznym momencie swojej historii. Firma, która przyniosła graczom takie hity jak Prince of Persia, Splinter Cell, Assassin's Creed czy Far Cry, albo Rayman, albo chyba Ubisoft miał w ogóle przez pewien czas duży monopol, znaczy monopol, to tak nazywam monopolem, wiódł prym na rynku gier mobilnych, zanim jeszcze te gry mobilne stały się tak dobre jak teraz. Pamiętacie przecież, że w gazetkach się kupowało gry i większość w Javie to były właśnie od Ubisoftu gry, nie? Nie wiem, ile na tym zarabiali wtedy, bo to się SMS-ami płaciło, ale zarabiali. Zresztą w ogóle ja nie wiem, czy Ubisoft wtedy coś z tego miał. Na przykład jak w polskiej gazecie sprzedawali za 5 zł SMS-em grę i ci przychodził link do ściągnięcia, to ciekawe, czy Ubisoft wiedział w ogóle, że ktoś z polskiego, jakby, wiecie, co mam na myśli? Czy to nie było takie gigapiractwo w ogóle, że ktoś ściągnął, zrobił system, nie? Właśnie ja nie jestem pewien, ale mi się wydaje, że to tak mogło działać. <laughs> Nikt ich nigdy nie złapał, a wszyscy to z gazet wysyłali i zarabiali. Ciekawe jestem, ciekawy. Dobra. Zmaga się z poważnymi problemami finansowymi i operacyjnymi, które mogą doprowadzić do bankructwa w przyszłym roku. Według najnowszych raportów finansowych sytuacja Ubisoftu jest alarmująca. Dług netto firmy wynosi obecnie 1,4 miliarda euro, co oznacza znaczący wzrost w porównaniu z 880 milionami euro rok wcześniej. Dodatkowo rezerwy gotówkowe spadły do poziomu 932 milionów euro, co przy stale rosnącym zobowiązaniach pozostawia firmę w wyjątkowo trudnym położeniu. Ubisoft zmaga się z rosnącym ciężarem zadłużenia, jednocześnie odnotowując znaczny spadek wartości akcji. W ciągu ostatnich 5 lat akcje firmy straciły około 80% wartości i są obecnie wyceniane na zaledwie 12,30 euro. Ubisoft nie ma żadnego tytułu jak Blizzard, jak EA, gdzie jest live serwisem i na nim regularnie doi hajs, nie? Nie ma takiego punktu zaczepienia, na przykład, wiesz, Blizzard ma WoWa, nie? <laughs> EA ma FIFA na przykład. Ale co Rainbow Six? Naprawdę Rainbow Six jest tak dochodowy? Jest tak mikropłatnościami obsypany i wieloma... Jest na abonament? No mi się wydaje, że to nie są takie wielkości właśnie. Jest to jeden z najniższych poziomów w historii spółki, a zaufanie inwestorów do... Znaczy oni chcieli Skull and Bonesem to zrobić. Mi się wydaje, że chcieli Skull and Bonesa zrobić live serwisem z dobrym zarobkiem, ale to chyba nie wyszło.
Problemy finansowe Ubisoftu są szczególnie widoczne w kontekście najnowszych premier. Gra Star Wars Outlaws nie spełniła oczekiwań zarówno pod względem zamówień przedpremierowych, jak i sprzedaży. Gra jest krytykowana m.in. za postać Dennion, osobę niebinarną, która w angielskiej wersji językowej używa zaimków they, them, a polskiej onu jenu. Choć firma unika publikowania oficjalnych danych sprzedażowych, analitycy szacują, że wyniki są te na tyle słabe, iż mogło znacząco to wpływać na płynność finansową korporacji. W obliczu tych trudności Ubisoft podjął desperacką decyzję o udostępnieniu Outlaws na platformie Steam, rezygnując z ekskluzywności dla Ubisoft Connect. Choć ten krok miał poprawić sprzedaż, może być postrzegany jako ruch ostatniej szansy, a nie strategiczne posunięcie. Ubisoft może być kolejnym przykładem, jak błędne decyzje finansowe i operacyjne mogą doprowadzić do upadku. Słuchajcie, ja w ogóle jestem zdania, że ta gra może być ostatnią grą Ubisoftu. Co będzie bardzo przykre. Od niej chyba wszystko zależy, ale ja nie widzę, żeby to był taki hit, żeby to się odwróciło o 180 stopni. No bo widzieliśmy mniej więcej, czym może być ta gra, to ja tu nie widzę szansy na to, żeby to było coś. To by musiał być, nie wiem, Wiedźmin 4, to by musiał być Kingdom Come taki, nie? Nowy, nie wiem, co by to musiało być. Przecież to by musiał być hicior, gdzie będą niesamowite pieniądze zarabiane na tym. Koszty operacyjne. Zatrudnienie ponad miarę. Jednym z kluczowych problemów, który ciąży na firmie, są ogromne koszty operacyjne związane z zatrudnieniem. Obecnie Ubisoft zatrudnia 18 666 pracowników, co według zewnętrznych analiz generuje roczne koszty w wysokości około 746 miliona euro. Czyli ile? 1402,5 miliarda złotych? Nie, 1402, 2,8. Nie, czekaj, co ja gadam? Nie, 7, 14, prawie 30. A, więcej nawet, ponad 30, bo to euro. Projekty takie jak Skull and Bones czy anulowana gra wieloosobowa XDefiant pochłonęły miliony dolarów bez widocznych rezultatów. Szczególnie Skull and Bones, którego rozwój kosztował... <laughs> Ja pierdzielę. Rozwój, moi drodzy, Skull and Bones kosztował 850 milionów dolarów. Czyli wyobraźcie sobie, że on kosztował tyle, co rok pracy dla 19 tysięcy pracowników w firmie. Niesamowite. Czyli można to porównać, że wyobraźcie sobie, że 19 tysięcy osób siedzi, to jest irracjonalne teraz, wyobrażamy sobie, 19 tysięcy osób. Nie wiem, ile to jest jakichś obiektów sportowych, to jest coś ogromnego, nie? Pracuje przez rok, w teorii, bo to w praktyce wyglądało inaczej. 19 tysięcy osób pracuje przez rok nad grą i po tym roku to wszystko jest do kosza wywalone. I na tym nie zarobiliście.
A wiadomo, że oni kilka lat pracowali nad tą grą, nie? I to były mniejsze drużyny. Oceny kredytowe. Nad Ubisoftem wisi widmo śmieciowego ratingu. Na podstawie danych finansowych eksperci szacują, że ocena kredytowa Ubisoftu znajduje się obecnie na poziomie CCC. O, cena czyni cuda. Mamy taki sklep, tam są tanie buty, to może trzeba iść w tanie gry i w tanie produkty. Co oznacza wysokie ryzyko bankructwa. Do zaledwie 2 stopnie powyżej poziomu niewypłacalności. Co jasno wskazuje, że no ale tu nie ma, jakby tu nie ma nic na horyzoncie, jakby, no Assassin, nic się nie stanie pomiędzy. No chyba że połowa firmy do zwolnienia i jakiś inny, ktoś wykupi, inna firma wykupi Ubisoft. No mówię, oni tu nie mają żadnego pasywnego dochodu takiego, jakby to był World of Warcraft i abonament, nie? Nawet niewielkie pogorszenie sytuacji może doprowadzić do nieodwracalnych konsekwencji. Assassin's Creed nadzieja czy gwóźdź do trumny? No, to tak, to jest to. Assassin's Creed będzie, to moi drodzy, będzie ostateczna próba. Może być to łabędzi śpiew, a może być to podtrzymanie trupa przy życiu, nie? Mimo trudnej sytuacji Ubisoft wciąż próbuje sięgać po flagowe marki, takie jak Assassin's Creed. Premiera gry Assassin's Creed Shadows została opóźniona, co miało umożliwić wprowadzenie poprawek i podniesienie jakości. Jednak reakcje fanów na zapowiedzi nowego tytułu są mieszane, no i to jest najgorsze, bo gdyby ta gra była hucznie już oczekiwana, że wszyscy się jarają, a tak nie było. W drugą stronę było. Przede wszystkim z powodu obsadzenia... O kur... Co? <laughs> Co on pisze? <laughs> Co to za tekst? <laughs> Nie wytrzymam, moi drodzy, z nimi. Kto to napisał? Paweł! Co ten Paweł tu pisze? Osoby czarnoskórej w roli samuraja. Niektórzy analitycy uważają, że nawet sukces Shadows nie wystarczy. <laughs> Ale z dużej litery napisał. W branży krążą plotki o potencjalnym przejęciu Ubisoftu przez Tencent. O, chińskiego giganta technologicznego. Jednak eksperci przewidują, że Tencent może wstrzymać się z inwestycją, pozwalając Ubisoftowi upaść, a następnie wykupić jego najcenniejsze marki podczas postępowania upadłościowego. Teraz scenariusz byłby druzgocący dla Ubisoftu, ale wydaje się coraz bardziej prawdopodobny. <laughs> Nie, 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 no. Ej, ale nie spodziewałem się w tekście. To nie, no tak to nie. Patrzcie. Ewolucja gier Ubisoftu, widzowie. Kiedyś to byli czasy.
Fred na Amigze. Kolega grał. Ta gra wyglądała tak dobrze, prawie fotorealistycznie. Jezu, jaka tu jest fizyka, zobaczcie w ogóle, zobaczcie, co się dzieje, jak on strzela, co się dzieje z tym łukiem. Znaczy z tą strzałą. Pa. Tu na Atari. To są stare gierki, nie? O kurde, tu jest dopiero złota era. To jest złota era, patrzcie to. O, Rayman! 95 rok. Mam go na PSX-ie. Pa. Rayman Gold. Rainbow Six, o kurde, no w ogóle to niesamowite, nie? Jakie tam były takie różne rzeczy w tych grach taktyczne. Batman Beyond. Co on taki szczupły jakiś? Ghost Recon. Grałem. No. O!
Monument to my power.
Ale to ja pamiętam, ja wtedy chyba do kumpla chodziłem. Pro Rally też dobre. O Boże, ale jedynka na PSX-ie była piękna. Tylko że oni nie robili chyba jedynki, tylko właśnie dwójkę. Ale widzę, że jest zachowany duch. O, właśnie, i to jest tu. Tego kojarzę już Batmana.
Beyond Good and Evil. Może kiedyś doczekamy się tej dwójki, co? A, nie, no bo jeżeli Ubisoft... Czekaj, kto to ma robić? A, no to już chyba nigdy nie powstanie, nie? No jak wykupią IP. Piaski czasu.
She tried to steal my dagger after I saved her life.
No. To było chodzenie po ścianach, robiło wrażenie, nie?
Let her die. Here I am, risking my life for her again.
Bieganie takie. W ogóle ta gra, kurde, całkiem dobrze wygląda.
And why?
Ale w tej części nie kojarzę. Rocky Legenda. Pa, pa, pa. Aha, aha. Czyli to... Uuu, Warrior Within.
I grow tired of this.
Patrz to!
Forward!
Ghost Recon 2. Ja potem w te nowsze już nie przepadałem za nimi, ja w te starsze grałem. A te nowsze już później, coraz to nowsze już mnie coraz mniej interesowały.
Stay low and avoid contact if possible. You don't really want to alert the guards.
Far Cry, o kurde, to było też bardzo ważne wydarzenie, nie?
Did you see something?
<clears throat> W dzierach gamingu. Jak Far Cry, no...
Get that guy!
Sposób tam prowadzenia rozgrywki, ten świat,
Suck this!
ta interakcja. W ogóle Ubisoft miał świetne gry mobilne, nie? Właśnie tak jak już mówiliśmy, Brothers in Arms. Tom Clancy to mocna marka jest. Oho, Naruto. Prince of Persia. Assassiny. Wheelman to nie znam.
Whenever the
Znaczy, bo moje zdanie jest takie, że te asasyny były fajne, ale chyba za często wychodziły i pompowali asasyny. Jakby wychodziły tak rzadko jak inne RPG, jakieś takie gry, to by miały może lepszy pomysł, bardziej dopracowane te światy. A to nie wiedziałem, że Ubisoft to wypuszczał.
To fajna gra jest bardzo. Znaczy, bo to Ubisoft wydaje, ale kto to robi dla nich, nie? Jakie studio wykupili, czy zapłacili mu, to co innego. Watch Dogs też było klapą, nie? Zapowiedzi, marketing, ludzie sobie wyobrażali nie wiadomo co po tych trailerach, potem, no, beka. A zresztą, cofnijcie się w czasie, zobaczcie, jak to wyglądało. Niektórzy mówią, że warto w tego zagrać, Primala. Ja nie jestem w ogóle fanem Far Cry'a, ale mówią, że warto w niego, że jest inny. I właśnie może zagram kiedyś w niego. The Division, a myślałem, że to jest ta, The Day Before. Watch Dogs 2 to chyba już w ogóle kompletna klapa, nie? Czekaj, zaraz. A, jeszcze Legion był.
Hi, I'm Dominic
Skibidi zrobił. Sigma. Jezu, zapomniałem o tej grze w ogóle, totalnie. Szczerze, zapomniałem o For Honor. Czegoś zabrakło tej grze. Jak ona wychodziła, był bardzo duży hype na nią. No patrzcie, i taki For Honor, nie? A są takie gry, które mogą się utrzymywać. Był Mordhau, jest też Chivalry, ale była taka gra przed tym. Ona się nazywała Guns N' Roses? Potem ją wycofali. War of the... Nie, Guns N' Roses to są... To jest zespół, ale... <laughs> Ja się nie wyspałem trochę, sorry. War of the Roses się nazywała.
Unidad bird approaching. Stay down.
Wszystkie strzelanki, gdzie jest pasek życia zamiast realnych hitów tam w głowę czy w jakiejś części, to już mnie nie jara, totalnie. Jakby teraz jestem na etapie, że jedynie co mnie interesują symulatorowe gry strzelankowe, wiecie, gdzie tam jeden, dwa hity w łeb, nie, i przeciwnika eliminujesz, a nie, że ma taki pasek i w niego nawalasz 100 amunicji.
Down, get down,
Nie przepadam za takimi.
That feeds on our suffering.
Far Cry 5.
But after it has had its fill, we are discarded.
No one cares about us. No one sees us. Except the Father.
Czy mam taki stojak na drogie buty? Nie, nie mam, bo ja nie mam drogich butów. <clears throat> Najdroższe buty to mam zimowe. To 500 zł kosztowały i kupione chyba rok temu były. Zresztą chyba, nie wiem, czy Patrycja mi... Nie, nie, bo to poprzednie ja kupiłem. No to są moje najdroższe buty, to są zimowe, nie? To na kilka lat kupiłem. Z North Face'a. Tak, Good and Evil, no, no, no. Mhm, aha, aha, mhm. Pokaż jeszcze raz. Wiecie, że chyba się już nigdy tej gry nie doczekacie? Bo zamkną Ubisoft i będzie końcówa. Ech, no i tak to będzie, moi drodzy, tak to jest. Nie wiem, może czasami jest tak, jak w naturze jest potrzebny reset, tak samo w biznesie na przykład. W pizdu pozwalniają 80% ludzi, zmniejszą tym samym 80% praktycznie kosztów. Zaczną robić mniej gier, ale dobrych.